I'm not a piece of cake for you to just discard while you walk away.
Cześć wszystkim, z tej strony Pancake i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I w tym odcinku nagrywam krótkie pytanka, szybkie odpowiedzi. Napisałam na społeczności, o co w tym chodzi, także możecie zobaczyć. A ja nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. No to zaczynajmy. Telefon czy tablet? Telefon. Boże Narodzenie czy Wielkanoc? Boże Narodzenie. Sukienka czy spodnie? Spodnie. Makijaż czy bez makijażu? Bez makijażu. Noc czy dzień? Dzień. LPS Pop czy nie pop? LPS Pop. 100 LPS Pop czy 1000 nie pop? 1000 nie pop. Jamnik LPS czy Spaniel LPS? Spaniel LPS. Collie czy Short Hair? Short Hair. Dog czy Spaniel? Dog. Cola czy Pepsi? Cola. Lubisz mnie czy nie? Lubię cię. Mieć 100 LPS Pop czy mieć 1000 coli i jamników pop? Mieć 100 LPS Pop. Mały kwiatek czy duży? Duży kwiatek. Niebieski czy granatowy? Niebieski. Szpital czy szkoła? Szpital. Góry czy morze? Morze. LPS Pop lepszy czy normalny LPS lepszy? Nie mogę się zdecydować. 19+ czy na ratunek 112? Na ratunek 112. Konie czy psy? Psy. Czarny czy biały? Czarny. Świeżaki czy słodziaki? Słodziaki. LPS czy figurki koni? LPS. To już były wszystkie pytanka, oprócz jednego, którego nie mogłam zrozumieć i usunęłam dwa pytanka, które się powtarzały. Ale mam też z tego zrobić kilka odcinków.
Jeżeli pod tym odcinkiem będzie dosyć dużo łapek w górę, to zamierzam zrobić kolejny odcinek. Albo też napiszcie w komentarzu pytanka takiego typu, jak odpowiadałam. I uważajcie, żeby się nie powtarzały. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać łapeczki w górę. Oczywiście też komentujcie, subskrybujcie i też nie zapomnijcie o dzwoneczku, aby nie przegapić nowych filmów na moim kanale. A więc to pa! Aha, i jeszcze pozdrawiam osoby, które mi zadały pytanka. No to pa!
お前はもう死んでいる。
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。